Na szczęście, na zdrowie. Dziś dzień świąteczny, miała być mała wyprawa, ale troszkę nam się pokrzyżowały plany. Później ci tata da Wojtuś, Wojtuś chce kamerę. Eee, ten odcinek będzie zupełnie inaczej. To będzie takie wprowadzenie do tego, co będzie przed nami, bo dzięki mojemu serdecznemu przyjacielowi, z którym dyskusje na temat historii terenów Warmii, tych terenów, które pokochałem, nabrały ogromnego tempa, nabrały przyspieszenia i wyglądają bardzo obiecująco. Dzięki Jackowi podjęliśmy próby pokazania tego, co jest pomijane w przewodnikach turystycznych, przewodnikach historycznych, prawdzie historycznej i w przepięknym krajobrazie, który tu się znajduje. A o co chodzi? Chodzi o skarby, które są przekłamywane, a ktoś kiedyś nazwał to doliną rzeki Simsarny. Paradoks polega na tym, że rzeka Simsarna stąd w prostej linii rozpoczyna swój bieg dziesięć kilometrów dalej. Nigdy tędy nie płynęła, ale jakiś mądry człowiek bądź mądrzy ludzie wpadli na pomysł, by urozmaicić sobie teren dla gotówki, nazwać go rzeką Simsarny, doliną rzeki Simsarny. Natomiast to, co jest tutaj, z doliną rzeki nie ma nic wspólnego. Dolin tu jest od groma, przepiękne krajobrazy z ogromnymi jak na te tereny wzniesienia, które przecinają pasmo od Biskupca aż po Reszel, Kolno włączając. Gmina Kolno ma się czym naprawdę pochwalić. Ma ogromny potencjał turystyczny, niewykorzystany po dzień dzisiejszy. Dzisiaj lekkie wprowadzenie w bardzo krótkim filmiku, a już jutro ruszymy w przygodę z, no właśnie, to już opowiem za chwilę. Nie wiem, czy będzie to widać, ale dwa potężne kurhany.
Albo dookoła.
Chociaż to się nie da rady.
Już się robi ciemno.
No ciemno.
Nie widać nas za bardzo, ale okej. Krausen Gebirge, Orłowo Buchen. Czy ktoś te nazwy nawet z miejscowych kojarzy? Nie. Są to niemieckie nazwy geograficzne wzniesień, które rozciągają się aż od Lutr
Dobro, nie mogę.
prawie po Mrągowo.
Dobro.
Kruzowskie Góry i Orłowskie Buki. Orłowskie Buki to najwyższe wzniesienie, słuchajcie, o wypiętrzeniu siedmiuset metrów nad poziomem morza. Można śmiało powiedzieć, że są to Tatry Północy. Góry o niewykorzystanym kapitale, z przepięknymi widokami, z przepięknymi panoramami, które będziemy Wam pokazywać, oraz historią, która tam jest, ale została pominięta bądź przymusowo skazana na zapomnienie.
Na na uma uma ma a a na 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 no a a ma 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 ga a
Siedliska, przepiękne olbrzymie folwarki dworskie, które zostały zniszczone.
lu lu ma
Wiele innych ciekawych miejsc, łącznie z trasami napoleońskich żołnierzy, którzy wędrowali na Moskwę i z powrotem tędy wracali, z plemionami Bartów i wielu innych legendarnych tubylców. Krótka zajawka, bo ciemno jest noc. Pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia zbliża się do końca, więc życzymy Wam całą rodzinom radosnych, zdrowych, pogodnych, rodzinnych, ale przede wszystkim zdrowych świąt, bo jak będzie zdrowie, to będzie wszystko.
Jak wracamy?
A tym, którzy
Jak wracamy, mamo?
nam źle życzą, również, bo za wrogów też trzeba się czasami pomodlić, pokłonić, jak to woli.
No to jest, jest bardzo ten.
Trzymajcie się, jutro rozpoczynamy przygodę z górami kruzowskimi oraz legendami, które są w gminie Kolno.
No tam, gdzie inne.
Tam idziemy, Andrzej.
Pachną to.
Drzewa.
Drzewa?
No.